Salut, druzja! Siemaneczko, ziomki. Dzisiaj trochę pozaglądamy pod maski samochodów. I B M i Fordzika. Zobaczymy, jak tam sytuacja. Czy płyny są. I zobaczymy, czy odpalą. Dobra, jedziemy. Patrzcie, kurwa, jak sól wpierdala. <laughs> Ja pierdolę. Dobra, idziemy najpierw do Fordzika. Zobaczymy, czy jeszcze będzie żył, czy nie. Zobaczcie, co się kurwa dzieje. <laughs> To wszystko z maski w lato zejdzie. Normalnie je... to nie jest brudne, tylko to są kurwa... Spierdolaj, kurwa. To są bańki powietrza pod lakierem. To wszystko kurwa zejdzie. <laughs> Ja cię pierdzielę. No zarąbiście. Nie, tam to lód, kurwa. <laughs> Zobaczcie, jej. Ale lipa. Dobra, zobaczymy, czy odpali fura. No, nawet nie przymarznięte. Trudny! Syn. Gdzie te klucze, kurwa, są? Dobra. O Jezu! Jak ja bym miał tym jeździć, to bym się popłakał normalnie. <laughs> Jakie to jest, kurwa, sztywne. Na dołkach, na tym wszystkim to jest masakra. Kurwa, aż tu mróz wszedł, zobaczcie na stacyjkę. Zamarznięta jest.
Osób, a blisko siedemdziesiąt ranią.
Zobaczymy, czy... Kurwa. Zobaczymy, czy żyje? <laughs> Żyje. O kurwa. <laughs> U majstra samochody to wszystkie palą, kurwa. Nie ma lipy. Dobra, żyje, zaraz go przepalimy. Tylko jeszcze zajrzymy pod maskę, gdzie tu się kurwa otwiera tego. Gdzie tu się kurwa maska otwiera? No tutaj. O kurwa, urwę zaraz to. Poszło. Zobaczmy, co jest pod machą.
Chujowo, że odpaliłem, bo się trochę olej zamieszał. A miałem sprawdzić poziom oleju. Bo moja kobieta to w ogóle nie zagląda. <laughs> Wsiada i jedzie. O kurwa, trochę przymarzł tu. Tu płyn. Płyn jest. A tu kurwa. Chyba jest. Hamulcowy. Kurwa, nie widać na minimum? Nie, no jest. Wiecie, niby te czujniki są, ale chuj wie, czy te żarówki świecą. Lepiej sprawdzić. Gdzie jest? A tu co tu kurwa jest w tym? Co to jest? A, chyba wspomaganie, kurwa. To tam też niby jest. Sprawdźmy olej. Kurde. Kurwa. Cały bagnet. <laughs> Cały bagnet zajebany. Troszkę to wytrzymy ten bagnecik. Nie mam szmatki tam. Dobra. Jop. Tego co pamiętam, to był nadmiar. Kurde, nie lataj tak. Wkurzają mnie te bagnety, na nich w ogóle nic nie widać. Jest. Dobrze jest. Nie trzeba dłubać. Dolejemy może spryskiwaczy. Dolejemy sobie płynu do spryskiwaczy. O, ładnie pachnie. Kurwa, tam jedną ręką to... <laughs> A to spryskiwacze są na pewno? Kobita se kupiła płyn. Chyba ja go trochę przytulę. Kurwa, tam dziura jest. Czy co? Dla mnie nie będzie. Starczy. Dobra. I już, kurwa, serwis zrobiony. Zamykamy. Aj, tak. Wszystko tu jest takie toporne, stalowe. Nawet ta skrzynia tak. Mm. Dobra, odpalimy, niech sobie pochodzi trochę. Chyba trzeba akumulator podmienić. <laughs> Bo mój słabiutki. Co to? To nic się nie dzieje. Gdzieś tu się woda lała. Ze słupka chyba. Ha, ha, ha. Jestem mile zaskoczony. Kurwa, cieplutko tu. Dajmy mu trochę po garach. Także jak widać, lakier yy, z tego, z machy schodzi. Także samochód będę musiał pomalować tą gumą. Trochę będzie ładniejszy. Także tak, kolejne malowanie się szykuje. <laughs> Ale kurde, bajer będzie. Dobra, chyba starczy, kurwa, tego. Chodzi, no chodzi. Dobra, idziemy do B M. Jak słychać, mróz trzyma w chuj. Zobaczmy do B M. O.
Gdzie ja mam kluczyki teraz? Ja może nie będę odpalał na razie. Otworzymy, zobaczymy poziom oleju. Kurwa, już rączka nie wraca. Zobaczymy sobie poziom oleju, dolejemy płynu do spryskiwaczy. Ło. Uwielbiam ten silnik. To jest kurwa silnik, a nie jakieś tam popierdółki. <laughs> Tu kurwa na taśmie posklejane. Ojej. Co tu można chcieć? Dobra, dolewamy płynu. Trzeba ten turbogwizdek założyć. <laughs> Nie, może dzisiaj już nie będę grzebał, przy tym tak jest kurwa zimno, że... Jezus.